Get this burner set up.
Ustawiamy palnik i zaczynamy gotowanie.
We're gonna get to cooking.
Tim, I got the bucket, old buddy.
Mam wiadro.
Oh, wow. So I just gotta get all of this.
Więc ja noszę wszystko, a ty tylko
You get the bucket.
No, just
wiadro.
You know.
hold on. I'm gonna help you, man.
Już ci pomagam.
Hey, we done did a lot of work. You know, Howard and I, we've been building a log still that was built two hundred years ago.
Odwaliliśmy kawał roboty. Zbudowaliśmy destylator kłodowy sprzed dwustu lat.
Ooh, it's hot.
First time we tried to run it, it didn't work because our seal, it didn't seal.
Pali się. Za pierwszym razem się nie udało, bo puściło uszczelnienie, ale wpadliśmy na pomysł.
So we come up with a plan. Put some pine needles in first. I didn't mean like that.
Najpierw igły sosnowe.
Pine needles. But goal is to make something sticky to go on that.
Ale bez tego. Chodzi o to, żeby się kleiło.
Honeycomb, wax, pine needles, and water.
Plastry wosku, igły sosnowe i woda.
I think we got all the parts that we need.
Mamy wszystkie składniki, a teraz trzeba je zagotować.
All we gotta do is cook this up in a batch.
That's all the pine needles.
To już wszystkie igły.
Heat up the pine needles so it breaks down and makes it more pliable.
Trzeba zagotować igły, żeby zmiękły.
This right here is bee's glue.
To jest pszczeli klej.
We're gonna put the honey and the wax all together and make a solution.
Dodamy do nich miód z woskiem.
Just put it all in there.
Wlewaj wszystko.
The honeycomb is real thick and wax.
Plaster woskowy jest bardzo lepki.
The pine needles is actually giving it a structure, something that the honey and the honeycomb can harden around.
To idealny wypełniacz do igieł. Doskonale je sklei.
When it cools down, it'll mash together and become like one solid mass.
Po wystudzeniu zrobi się z tego jednolita masa.
We'll reduce it down into a little something, something.
Zaraz się zredukuje.
The honeycomb is dissolved right back to the liquid form.
Plaster całkowicie się rozpuścił. Wosk wsiąkł między igły.
The wax is now inside of that. So we need to take some out and cool it down to see what happens when it goes back to the cold state.
Musimy trochę zaczerpnąć i wystudzić, żeby sprawdzić, jak wygląda po zastygnięciu.
I want some of that juice.
Chcę trochę rzadkiego.
Let's see, does it cling together like a concoction?
Sprawdźmy, czy się klei.
Oh, you, you got a concoction going on here, Tim.
Mamy niezłą miksturę.
Well, you know, this is getting us right in a period of time like the eighteen hundreds.
W ten sposób przenosimy się do dziewiętnastego wieku.
It is a natural resource.
To naturalny środek.
If this works, this is gonna be a perfect rural eighteen hundred log still.
Jeśli się uda, będziemy mieli doskonały wiejski destylator kłodowy.
It done cooled down here.
Już wystygło.
Holy, okay, that's hard as rock.
Rany, twarde jak kamień.
Ah.
<laughs> See, it's definitely sticky.
Stanowczo się klei.
Uh,
See what I'm talking about? Huh?
Widzisz, o co mi chodziło?
Look at that, it's holding that together like that.
Patrz, jak się trzyma.
It's looking like glue.
Wygląda jak klej.
It looks like we've got something we can work with.
Mamy coś, co da się wykorzystać.
So I'm gonna put it on that just like that.
Ułożę to tutaj.
these boys went through a lot of work to make some good liquor.
Chłopaki musieli się napracować dla dobrego
Ladle it on in.
Look at that.
alkoholu. Daj
Bam.
Tim, that is crazy though.
trochę tutaj.
When it dries,
Patrz na to.
Yeah.
Szaleństwo. Po wyschnięciu czuć wosk na dłoniach.
you can feel the wax on your hands. I mean, like the water is beating up on my hands versus,
Mam na rękach krople wody.
That's 'cause it's wax.
Bo jest mokra.
I understand what it is, Tim.
Wiem, jaka jest.
No, don't, don't run over nobody with that thing.
Nikogo nie rozjedź.
No. There we go.
Jasne, jedziemy.
That's what tractor buddies do.
Tak robią traktorowi kumple.
Watch out, Tim.
Uważaj.
All right, whoa, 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 whoa.
Spokojnie.
Go down with it.
Niżej.
All right, let it go down.
Opuszczaj.
That's what we do, baby.
I think we did good, Howard.
Tak się to robi.
It's sticking already.
Spisaliśmy się. Już się skleiło.
Really? It was really like slick.
Serio?
But I mean, it was slick when I first unhooked the chain.
Po odpięciu łańcucha kłoda się ślizgała, a teraz ani drgnie.
Look at it, it's, it's sticking already. That's awesome.
Naprawdę się trzyma.
It is really holding it. We have just created glue from a natural resource.
Stworzyliśmy naturalny klej.
You see it? It's sticky.
Widzisz?
You can't hardly move it.
Nie da się ruszyć.
Plus, we put those boards inside.
A deski wzmacniają konstrukcję.
These boards are not just for support, but actually to keep the honey and the, and the pine needles from mixing into the mash, because we don't wanna mess up this Dent recipe.
Dzięki nim miód i igły sosnowe nie wpadną do zacieru, bo nie chcemy zepsuć tej receptury.
I could have put some more on this end.
Mogłem upchnąć więcej z tej strony.
Man, we can double pack this.
Yeah. We're gonna put a second coat on it, and we'll be ready to run J W Dent's recipe eighteen hundred style.
Możemy jeszcze dołożyć. Nałożymy drugą warstwę i będziemy mogli pędzić whisky J W Denta.
We can finally be running some stump liquor.
Wreszcie zobaczymy alkohol z kłody.
We do. I hear that thunderstorm coming too.
Słychać burzę.